No elo, poddymiesz coś jutro o 20. Nie wiem, no nie znam w ogóle zamysłu programu, jakby, bo tam mają być wszyscy zawodnicy na programie, no nie? Wszyscy kurwa zawodnicy, jacy są na karcie walk. To jakby myślę, że czas antenowy będzie krótki. To będzie raczej przedstawienie się, szybki face to face i tyle. Ej, ale naprawdę, zrozumiałem, o co chodzi z tym, że zawodnicy Freak Fight mniej streamują, albo w ogóle nie streamują niektórzy tuż przed walką. Miałem dziś trening, no i już kurwa, ja już pospać bym poszedł na dżemy, no. Luki jest zawodnikiem Freak Fighta, ja nie wiedziałem. Nie, Luki to jest kurwa... On jest rozjebany akurat. A, byłem na walce Davida w sobotę, oglądałem w pierwszym rzędzie, oglądałem porażkę z Azdusem na żywo. No przykre, przykre, przykre to było, ale wstawał kurwa, no wstawał tym Davidem, nawet po tych wszystkich kolanach. Tylko ja to miałem wrażenie, jakby on się bał, nie wiem dlaczego. No David mówił, że był w szoku po prostu. Jak dostał pierwszego knockdowna, to potem już prawie przez całą walkę mówił, że był w szoku. Ale powiem wam, że jestem zadowolony, bo według mnie Azdus mało pokazał. Totalne podstawy podstaw, co oznacza, że jak Patiro będzie ćwiczył 3 razy mniej niż Azdus, to pokaże jeszcze mniej, bo u tego samego trenera ćwiczą. Więc no chyba kurwa wjazd i rozjazd będzie. Także no nie będzie 3-0, ale będzie 2-1. Dla którejś ze stron oczywiście. Mam nadzieję, że dla XAYOO Industries. Że spółka ZO jednak będzie przegrywem w tym BO3. Dobra, gdzie były te komentarze? Dobra, gdzie to było? Tutaj. X incydent, grał w Tibie, zagrywał się całe lata. O kurwa, i to jest niby kolega, przepierdala mi kupony wszystkie. Budyń XD, kurwa, 3 kupony w pisie, kurwa, David Tiwiskie wpierdala sienia. Zabij go David albo oddaj siano. Teraz knockout, oddawaj hajs kurwa, złodziej, złodziej, złodziej. David złodziej, 3 kupony mi wjechał. David, David maybe. <laughs> David Tiwiski Złodzimierz. Kurwa, czemu nigdy nie mogę nic wygrać? Jakie X, jakie David, nie znam. Kurwa, kupony Sading. Powiem tak, jak u Davida nie wszystko było po jego stronie, tak u mnie prawie wszystko oprócz wagi jest po mojej stronie. No nie wiem, co by musiało się stać, żebym to wpierdolił, no nie, no nie mam kurwa pojęcia. Tylko znaleźć inny temat.
Widziałeś szoty z grilla u Lempiang? Co myślisz o obnoszeniu się Lukiego z narkotykami na streamie?
A możesz pokazać jakiegoś shota, bo nie oglądałem tego streama za bardzo. Widziałem tylko chwilę. Słyszałem też, że Bagieta podrywał Lempiang, mimo że ona ma naznaczonego i mówił, że nie taki wagon da się ten odpiąć. A mówił, że jej kupi mieszkanie czy coś, kurwa. I się widzowie śmiali, że Bagieta chce kupić mieszkanie dla Lempiang, a dla mamy kupił tylko drzwi na prezent. Nie wiem, człowieku, tam jakieś dziwne rzeczy były po prostu.
Bagieta, masz chujową i cichą piłę. Powtarzam.
<laughs> Masz cichą piłę, no. Pokaż, że jest inaczej. Pokaż to. O.
Ja ale środek kurwa parku, ludzie kurwa co 5 metrów, ten wpierdala piłę kurwa. Klasyk tak zwany. To Majranek?
A oni co tu robią? Streama oglądają?
Jak anioł.
O kurde! To nie można takich rzeczy!
Ej, nie, to chyba Majranek był, no nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, tak? Pukę ma receptę, to może. A, nie będę wchodził głębiej w temat, kurwa, bo ten nie chce być kurwa tym 60 frajerem. Kolejny klipek jakiś, coś?
Widzowie, zróbcie fotę nam.
Widzowie, to jest to ciasto z barberem.
Na rękę mi skapnął ten babarber jego.
Jaki kurwa, o co chodziło? Czekaj, rabarbar, tak? Chodziło o rabarbar?
Ciasto z barberem.
Kurwa, ci skupieni cały czas uśmiechnięci, tylko Olsza już kurwa nie wytrzymał.
Ruszek idzie do pokoju hotelowego i nie widzi niebieskie oczko, żółte oczko z białym.
Siemano.
Przychodzi Niemiec do pokoju hotelowego i widzi niebieskie, żółte oczko z białym. Przychodzi Polak do pokoju hotelowego i widzi niebieskie, żółte oczko. Jak się przy będzie fioletowe.
Nie zrozumiałam.
Siema siemanko, gadam se z fanką, chcemy na pewno. Ona to brylant, ja raczej się perłą. Chwytaj mnie za...
Co to Arkadio go tak trzyma? Widzicie kurwa tutaj ten? Tak go kurwa.
Siema siemanko, gadam se z fanką, chcemy na pewno. Ona to brylant, ja raczej się perłą.
Tak.
Chwytaj mnie za berło, królowo jednej nocy. Korona ci nie spadnie z głowy,
Jeszcze Arkadio pokazał na jego chuja.
jak się ze mną spocisz. Nie zrobię ci foci na snapik, chyba że z moim kutasem.
Znowu go klepnął. Znowu patrzy kurwa na niego tutaj, widzieliście?
Chyba że z moim
Na fiuta. No, ciekawe, ciekawe to jest. To te nowe XI? Nie. To jest XAYOO INDUSTRIES, tak mi się wydaje. Nie wiem.
Ej, stary.
Był łysy. Wszystko się zgadza.
Nigdy nie jadłem lepszej karkówki, przysięgam kurwa na Boga.
<laughs> No.
Ale ci kurwa powiem, że kalkulę. Ale ci
<laughs> Tak, jest solidne, kurwa. On tu był najebany, czy co?
kurwa powiem, że kalkulę. No dobra, trzy słowa bez kurwa, no dobra. Dobra, generalnie od teraz. Usus leci z koksem. Generalnie prowadzi lewy, prawy. I generalnie Predator się nie boi.
To był Usyk, tak? Bo on powiedział Usus.
Co brzydki nietechniczny, który? O!
O.
O, teraz kurwa zaczyna się jadka, kurwa. Jebłem, kurwa.
W którym momencie on jeb?
O, teraz kurwa zaczyna się jadka, kurwa.
<laughs> Dwa razy aż zajebał, no nie? Ale no to jest niesamowite, kurwa, że bajki jest człowieku, wiesz, jest ten stream Lempiang, no i wy mi podsyłacie, każdy shot był z bugiem, który wy mi podsyłacie. Bagi dominuje. No tak, ale to jest właśnie ta kwestia, że Bagi jest idealną postacią drugoplanową, no bo jego streamów nie ogląda tak dużo osób ostatecznie, no nie? Widziałeś telefon Rafona? Tak, właśnie, nie wiem, czy wiecie, znaczy na pewno wiecie, Rafonix odpalił streamy z telefonami na Kiku.
No witam tygrysice jebaną.
Fajnie jest to mieć twój numer.
No i co z nim zrobisz? Z tym numerem?
Ojejku, chciałbyś wiedzieć. Ale dowiesz się, dowiesz, spokojnie.
Tak?
No.
Ty z Łodzi jesteś? A masz pozwolenie na dawanie dupy od chłopaków?
No co, to rozgrzewkowe, jak już się rozgrzał po jakichś 10.
Witam serdecznie, ja jestem tutaj na jacuzzi, na spa. I chciałem powiedzieć, że w basenie pływa kupa.
To zaraz przekażę ratownikowi, sekundkę.
Ja to mam w ręku już to gówno, tylko nie ma tu śmietnika żadnego.
A gdzie pan jest?
No
Ja już piszę do...
stoję tutaj przy jacuzzi i tą kupę wyłowiłem ręką i nie ma tu żadnego śmietnika, nie wiem gdzie to wyrzucić.
Mhm.
Kurwa, to był suchar, jak dla mnie. Nie podobał mi się ten telefon.
No nie, no, próbuję, niech próbuje. Może kurwa któryś telefon zajebiście wyjdzie i będą z niego dobre szoty, no nie? Pokaż z Ukraińcem?
Dom Studencki numer 6, Beata z tej strony, słucham.
Pani Beatko, Ukrainiec mi wszedł do pokoju i zasnął pijany na łóżku i nie chce wyjść.
Coś podobnego.
No tak, zasnął pijany Ukrainiec mi na łóżku i nie chce wyjść.
No to co ja mam poradzić teraz?
No nie wiem, ja mam go obudzić, czy co? Czy on ma spać tutaj? Nie wiadomo.
A on do kogo przyszedł? A on do kogo przyszedł w gości?
On po prostu zapukał, ja otwieram drzwi, on przyszedł, położył się i zasnął. I ani...
Ale on jest gościem u jakiegoś studenta?
Czokens podarował 5 złotych.
Nie wiem, to może on przyszedł na imprezę, bo ja go nie kojarzę z twarzy. To jest obca osoba w ogóle jakaś.
To był Szokens.
A z którego to jesteś pokoju?
Trójki.
Z jakiej?
Dwudziestki.
Dwudziestka.
No, tak.
No nie no, to trzeba go obudzić i niech on idzie.
To co, budzimy go razem? Ma pani jakąś szczotkę, jakiś kij?
Nie, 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 nie. Ja nic takiego nie mam. Po prostu trzeba obudzić i tyle.
Wstawaj! Wstawaj, skurwysynie! Kurwo jebana! No nie chcę. Śpi.
No to ja nic nie poradzę. No ja opuścić nie mogę recepcji.
No dobra, no to walę go w pizdę śmiecia.
No oczywiście, że tak.
Dobra, papa.
No.
Ej, kurwa, no to nawet kurwa zabawne. Ej, no to zabawny był ten telefon. Ostatecznie końcówka, kurwa, mnie <laughs> rozśmieszyła. No oczywiście, że tak. Pani z recepcji, kurwa, sygnowała i tak dalej. No i widzisz, jakiś telefon ewidentnie tu wyszedł, tak? Wyjaśnisz tą sytuację z Random Bruce'em, bo będziesz miał przejebane. Ale jaka sytuacja? Tak, widzę, bo nadszedłem na YouTube'a na główną, od razu się pojawia. Random Bruce, mokry suchar na dywaniku, pitej śmietance 3.
To narobił.
Twitter o tobie, poziom mikrocypka, druga pazerna świnia. Spoko. Nikt w dzisiejszych czasach nie chce zarobić. Czy to prawda, że chciałeś hajs na bitej śmietance za walkę? Nie, zapytałem, czy są pieniądze. Czy na to samo wychodzi? No według mnie nie. Na subach zarobiłem 240 zł, z czego muszę oddać Erykowi 160 i za jedzenie. I wpłaciłem stówę od siebie ponad. Nie zarobiłem ani złotówki. Koniec tematu.
Nie, ale powiem wam tak, ja będę, kurwa, będę człowieku przekonywał włodarzy Clout MMA, żeby zakontraktowali Bruce'a. No on się nadaje do freak fightu, przecież z niego na konfach on był taki zakłopotany, on by nie wiedział, co się dzieje.
Czokens podarował.
Słyszałem, że coś tam zgrywa średnio ten przedstawili, nie mam pojęcia. Ale chujowo się suchar zachowuje. Robi jakąś narrację. Na streamie kurwa charytatywnym zarobiłem minus 30 zł, wpłaciłem 7 stów. No nie robię ofiary, po prostu się wkurwiam. Bo jest narracja, jakbym se przytulił kurwa mamonę na konto, a nic nie zarobiłem. Wszyscy streamerzy, o! Z donacji się rozliczamy git, Random Bruce. Ej, z donacji i... a subów nie trzeba. Nie, subów nie. Okej. A ten random to w ogóle pił za suby? Nie, on za subów się nie chciał rozliczyć w ogóle, on tak mataczy. To takie gadanie. Uważam, że po prostu Suchar nie w porządku się zachowuje. Przecież ostatnio jak byłem na gali też był problem, że przyjechałem z Erykiem samochodem, wydaliśmy na Benę bramki, hotel, a jeszcze pytałem, czy tak możemy zrobić, tak zrobiliśmy i też zrobił narrację, że najdroższy zawodnik, co
Jaka narracja? Powiedziałem fakt, że był najdroższym zawodnikiem.
Czokens podarował 5 złotych.
Dalej, po trzeciej edycji Bruce wciąż pozostaje najdroższym zawodnikiem. Można na przykład przy okazji na przykład dać ciekawostkę, pochwalić ojkaca.pl. On na przykład przez to, że lot z Warszawy był w kurwę drogi tam do niego do Frankfurtu, to jechał do Krakowa pociągiem, spał u jednej z widzek, po czym leciał samolotem z Krakowa, bo było taniej. Ale ja nie rycę, kurwa, tego tysiaka na przykład, który Bruce kosztował, rozumiesz? Dla mnie to jest śmieszna ciekawostka. On ma wrażenie, że to jest jakaś narracja przez to, że on tak reaguje na te rzeczy. Ja mam wyjebane w to, że on kosztował tysiaka. Kurwa, on mógł kosztować 3 tysiaki i dalej nie miałbym z tym problemu, bo dał zajebistą walkę z Rybsonem wtedy. Zajebistą waleczkę dał. Był kurwa wart każdych pieniędzy. No nie każdych, no nie, ale mógł sobie nawet samolotem przylatywać z tego Poznania.
Jaka narracja? O co chodzi? Bo mnie
No i tu zagadaliśmy i skończyło się na tym, że
na tą fundację Charytatywnie, które
Bruce się zaciął, kazał mi czekać i płacił dodatkowe 200 zł na fundację Ada.
dostałem i tyle. Proszę bardzo, przelane. 200 zł. Co do grosza z subów, tyle zarobiłem. Da, dzięki suchar, siema. Daję się większe bagno? Dobra, to przeleję wszystko, co mam na koncie.
Bohater!
4000 zł i dalej będę śmieciem.
Idealna końcówka, kurwa. O, Mylin. Zobaczmy, jak na przykład idzie Mylin na tych speedrunach. Co robić? Czy smoka? Mikrocypek na czacie. Siema, mikrocypek. Ty szukałem cię na fejmie, ale cię nie znalazłem.
O kurwa. Oj chuj.
Kac podarował 5 złotych.
Ty!
Łóżka zrobi.
Jest kurwa, na smoka wchodzi!
No teraz jest bardziej w ramach treningu, nie?
43 minuta. Ale weszliśmy idealnie. Nie no, zobaczmy to. Robi smoka, to ważny moment. Jest percz!
Jest percz. Która? Lewa. Szybko.
Ma pół serduszka!
Kunson podarował 5 złotych. Odpisz później na infokop, ważna sprawa, pilne policja.
Ale czekaj.
<laughs> Trzy perły zajebała!
Nie, czekaj, ale co się stało? Ja nie położyłam obok. Nie, ale nie wiem, co się stało.
Ja mówiłem przed turniejem, że ona jest paralityczna i że nie chcę jej w drużynie. Znaczy potem powiedziałem, że już że mogę mieć ją w drużynie, ale... O, wstawiali zdjęcia przed i po walce? Wa, jest normalne zdjęcie Tomka Adamka. Przed walką, po walce. No coś tam go ten Bandura, kurwa, to ubił, no nie? Dobra, tu David przed walką, po walce. Kurwa, prawie nic nie dostał na ten łeb. No i widzicie, to są małe rękawice K1, czyli z kolanami, kopnięciami i tak dalej. A to jest kurwa boks. No, nie dużych, ale wiecie. Jednak dziesiątki to są chyba. Pa kurwa na tego. Ten to wygląda, jakby wyglądał lepiej po walce niż przed walką. Pa, przed walką, po walce. No on wygląda kurwa lepiej niż ten. Nie lepiej niż przed. Azdus, przeciwnik Davida, jak ktoś nie wie. Przed walką, po walce. No zdecydowanie mniej od Davida obity. Przed walką Alanik, po walce w boksie 3 rundy. No kurwa, no średnio, no nie. No ten boksik 3 rundy, on nie robi jakichś wielkich obrażeń. Cypek cię wyzywa? Czemu mnie Cypek wyzywa? Cypek, podobno mnie wyzywasz.
Nie, nie, ja się pytałem, nie.
No.
Lepszym się pytał, czy ja coś z tym wózkiem, ja się go zapytałem, mówiłem, żeby do ciebie się pytał, bo ja nie wiem.
No oni go pewnie jeszcze robią, no nie?
Rozumiesz?
Ale fakt faktem we wtorek mam...
No,
No, we wtorek. Jutro jadę zapłacić za niego już całość.
no właśnie, słyszeliście? Ja też mam live'a.
Wiesz, że Mikrocypek wpłacił 100 tysięcy na bitą śmietankę?
No, słyszałem, no.
PogChampik jakiś dla niego?
PogChamp.
Byłem, no i co?
Cypek, ty...
Rajman.
Jak mam na imię?
Dawid.
Ja pierdolę. A jak ma na...
Kurwa, przed chwilą powiedziałeś dobrze, no.
Dobra, cicho. A jak miała na imię ta...
Dominik, Dominik, sorry, Dominik.
A jak miała na imię ta koleżanka z TikToka, co udawaliście związek?
Dobra, weź się zamknij już tam, nie?
I on pamięta, nas nie pamięta, widzisz?
Nie chcę o niej zapominać, a mi kurwa przypomina to kurwa.
Nie chcesz o niej zapominać?
Ja chcę o niej zapomnieć, a ty mnie kurwa przypominasz, ty.
Czy ty jej życie zniszczyłeś?
No weź się zamknij i wyjdź.
Ej, czemu masz w tytule streama kołnik?
Nie wiem. A wiecie, kogo jeszcze z Twitcha spotkałem? Taką streamerkę.
Bandurę.
Taką streamerkę.
Kogo?
Nie wiem, nie pamiętam imienia, no.
Merkę?
<laughs> Aha.
Streamerkę Twitcha. No, ona streamuje na Twitchu.
I ma zlajkowane wszystkie zdjęcia, czy nie?
No, są na każdym zdjęciu, no.
Ale...
No to się podobały, no.
No, no. No tak.
No i co?
No nic.
Polajkowałem, to jest zło.
No ale no nic, kurwa, no po prostu mówię jako cię... Jezus Maria, nie wiem, no.
No jest, mikrocypek, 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 mikrocypek.
Szczerbato od razu myśli, że ja go cisnę ze wszystkim. Ona mi nie chciała dać, ona mi nie chciała dać, więc ja też nie polajkowałem.
No co, podobały się, kurwa, to dał lajka, no.
Ja pierdolę.
Najebałam się. Chcesz na story do mnie?
Ty tak rozpierdal, jak coś mówisz, to mówi tak, no właśnie,
Robisz streama, to mów mi, że ty streamujesz.
No robię streama.
ty, no właśnie, no właśnie,
Chcesz streama?
Myślałem, że się przeliżemy.
tak.
Możemy
Ile masz
Ale po co
się
lat?
się sapiesz?
25.
To możemy się przelizać.
Ale co ja się sapię? Co ty się sapiesz, kondonku?
Możemy się przylizać?
Wysyłam cię na pojedynek Fame MMA z
To
Masz 25.
śmietankę.
ty się kurwa z kołem od wózka
26 prawie.
No to no.
na głowę pomyliłeś, to strzelałeś?
No chyba nie, wiesz?
No właśnie chyba tak. Co ty?
No właśnie, ty się boisz.
Ej, dobra, kurwa.
Tak, boję się.
Najebałam się.
Wszystko dobrze?
Chyba...
Ale on się nie śmieje.
Kurwa, zobaczyłem shota z tą Ulcich, co robiła sobie fotę z cypkiem. Niezła laska.
Pana?
Zajebista, otwarta na ten świat, doświadczenia.
Ulala. Kurde,
Widziałeś shota, jak ona się ten? Lizała z pasutem?
nie. Nie, pokaż mi.
Co? Młody cypek.
Ja pierdolę, nie. Pasuta mnie ona się widziała?
Nie. Ja pierdolę, nie.
Nie, już go nie lubię Pasuta, nie.
Dlaczego?
Pasuta? Bo co, przelizał się z laską?
Kurwa, no.
Ale co, bo ty byś chciał, kurwa, się z nią przelizać, czy co?
<laughs> A ja komentałem.
Dobra, ale wpadłem, ale już lecę, bo trzeba iść grać w Minecrafta. Weź teraz do kółka, co, Luki już pewnie najebany leży.
No to dawaj no.
Wy się dziwicie, kurwa, czemu Luki potem ma przerwę na 3 tygodnie od streamów.
Wiem, dzięki.
Czekaj, czekaj, czekaj! Kurwa, mi jest gorąco, ja pierdolę.
Chodzę, kurwa, pierwsze co widzę to łykanie, kurwa, szota wody.
Wszystkiego dobrego ci życzę. Zdrówka.
Halo?
Halo?
Siema, uczymy się?
Halo?
No tak mi się wydaje, no nie?
Siema, uczymy się? Dobra.
Zrób płytkę i masz też...
Jak? Po co były płytka?
No żebyś mieć tlen w statku. Pamiętasz, co kładłeś pod drewnem?
Ale to jest zmarnowanie dwóch tych, to nie lepiej złotą?
Nie, potrzebne ci jest 7 żelaza, żeby ten... Ze złota zrobisz sobie budki.
Tu po prostu?
Nie, no nie, tu nie będziesz miał przecież tego tlenu, pamiętasz? Te drzwi były tak jakby za tobą, no nie? Najwygodniej ci postawię cię. <laughs> Co ty odpierdalasz?
Nie ma drzwi, stary.
No poleciały do góry wodą.
Aha.
Ale no na chuj ci te diamenty.
4.
Pamiętasz? Klocek. Nie, Remek. Nie, nie. Staw klocka od tego obsydianu. Staw gdzieś klocka.
A, tu.
No na przykład.
I tu.
I teraz tu na przykład woda i zniszcz tego kobla.
No, dobra, i teraz czekaj, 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 teraz cię nauczę cię.
Aha.
I buduj portal.
O!
No, trochę się rozlało, ale buduj portal. Nie, musisz wykopać na dwa szerokości taki ten. Musisz wykopać na dwa szerokości. Shift. Kurwa, kop, bo utknąłeś w ścianie.
No klikam. No kurwa, kazałeś mi tak zrobić!
No bo za daleko, kurwa, postawiłeś łódkę, no kurwa. Dobrze, kurwa, od razu podbudowanko, dobrze, Remsuła.
Git, co?
No git, zajebiście. Ale żem kurwa cię pochwalił, ale żem cię pochwalił.
Kurwa, chciałem wskoczyć do tej ramki, co jest i żeby tam mi postać została.
Za baner kanapa? Mogę zobaczyć. Co za kurwa laseczki? Jakiś kolejny jego dziennikarze? Bo to jest ten, co prowadzi ten kanał Wotum, tak? Tu jakiś tajny gość jeszcze. No on zrekrutował jakichś ludzi, co będą robili jego inne kanały. Co? U młodego Dark Souls, kurwa, jak jest dzień Minecraftowy? Nawet mi nie pierdol. Nie, no niech nie troluje, no. DS3 na hita bez snu. Nie, no kurwa, niech nie troluje nawet, no. Tego nikomu się nie będzie chciało oglądać. Wyścig z Zahim? A, chyba że wyścig z Zahim. No dobra, jak jest jakiś wyścig, no to dobra. To może się będzie chciało jednak oglądać, bo jest wyścig. No i co? Jutro zapraszam Was serdecznie do oglądania programu na Clout MMA. Będzie program, będę w nim, będzie face to face z Patiro zapewne. No i co kurwa, no i zapraszam, no nie?